Kurde, jakby nam było mało komiksów, mało Marvela i mało DC, tak? No to jeszcze na to wszystko dzisiaj porozmawiamy o filmie Sin City. Oczywiście o drugiej części w reżyserii wspólnie Franka Millera i Roberta Rodrigueza. O czym jest film? Nie ma sensu mówić. Mamy kilka historii, które się przeplatają. Jeżeli widzieliście pierwszą część, to część się dzieje przed pierwszą częścią, część się dzieje po pierwszej części, jest pomieszanie, poplątanie, ale wracają nam postaci, co jest najważniejsze, bo w przypadku Sin City to najważniejsze było graficzna oprawa i to, jak to było zrobione. Postacie? Tak, jak najbardziej. Marv, Mickey Rourke to po prostu rewelacyjne. On nie grał Marva, on był Marvem. I fajnie jest, ponieważ mnóstwo, mnóstwo aktorów, mnóstwo postaci z pierwszej części powraca. Tutaj się posłużę pomocą. W pierwszej części powracają Mickey Rourke, Jessica Alba, Rosario Dawson, Bruce Willis, Powers Boothe i to było tyle. Jeżeli chodzi o nową obsadę, to mamy Josha Brolina, Josepha Gordona-Levitta, Raya Liottę oraz dawno, dawno, dawno niewidzianego na dużym ekranie, a świetnego i zawsze dla mnie będzie doktorem Emmettem Brownem, Christophera Lloyda. Czy dwójka jest tak samo dobra jak jedynka? Tak i nie, jakby powiedział Lechu. Tak, ponieważ jak najbardziej mamy to samą narrację, ten sam klimat, wszystko się dzieje. Nie, ponieważ pierwsza część była czymś nowym. Tego wcześniej nie było, tego nam nie pokazywali i normalnie to, że zrobili film w ten sposób, a nie inny, było czymś odkrywczym. Tutaj odkrywczych rzeczy nie ma. W ogóle. Film jest wersja 2D, 3D, ja widziałem 2D, więc nie powiem Wam, czy była 3D dobre. Znając Rodrigueza, powinno być w porządku. Kolejna sprawa, fabuła. Tak prawdę powiedziawszy, mamy kilka historii, aczkolwiek skupiamy się głównie na jednej. Historii z Nancy Callahan. Jeżeli dobrze pamiętacie, Jessica Alba grała, tam był w tej historii Bruce Willis. To był ten, tytuł był The Yellow Bastard, ten żółty skurczybyk. Można tak to przetłumaczyć. I tutaj akcja się dzieje kilka lat po tym. I w tej właśnie fabule pojawia się Marv, pojawia się Dwight. O co chodzi z Dwightem? Pojawia się, jeżeli pamiętacie, w poprzedniej części występował w tej roli Clive Owen. Tutaj mamy kogoś innego, jest Josh Brolin. Też jeżeli pamiętacie, jeżeli jesteście takimi zboczeńcami do szczegółów jak ja, w tamtej części, ponieważ to się działo, w pierwszej części działo się po, teraz się dzieje przed, był po operacji plastycznej, więc nie było problemu, żeby wziąć całkiem innego aktora. Wiem, namieszałem, poplątałem, ale powiem w ten sposób. Kilka wyborów Rodrigueza nie rozumiem. Bo o ile jestem, znowuż pomoc, jeżeli jestem w stanie na przykład zrozumieć, zamiast Devon Aoki w postać Miho wcieliła się inna aktorka. Krótka piłka, Devon Aoki była w ciąży, pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Tak samo nie przeskoczymy tego, że Brittany Murphy nie żyje oraz Michael Clarke Duncan też nie żyje.
Postaci granej przez Brittany Murphy w poprzedniej części nie ma. Postać grana przez Michaela Clarka Duncana jest, wciela się w nie ten gentleman. Pamiętacie go pewnie z serialu 24, między innymi z Kieferem Sutherlandem oraz nim w roli prezydenta. Michaela Madsena zastąpił Jeremy Piven. Czemu? Nie wiem. Źródła milczą, może panowie się nie dogadali, może Madsen coś robił, nie mógł się zgrać w terminach, może chciał dużo kasy. Różnie bywa, nie mam pojęcia. Aczkolwiek najbardziej mnie zaskakuje wybór, że tak powiem, głównej heroiny, femme fatale, czyli Evy Green na tytułową damulkę, dla której warto zabić, damulkę wartą grzechu. Nie spełniła się, nie sprawdziła się dla mnie, a co zaskakujące, to są imiona, to są nazwiska, które, że tak powiem, ubiegały się, które były brane pod uwagę. Lista jest po prostu niesamowita. Scarlett Johansson, Anne Hathaway, Salma Hayek, Rose McGowan, Angelina Jolie, Rachel Weisz, Michelle Williams, Helena Bonham Carter, Jennifer Lawrence. Nic dodać, nic ująć. Po prostu w tym aspekcie, jak dla mnie, Rodriguez nie trafił. I w sumie trochę się nie dziwię, to odczuwalne jest. Chociażby z tego względu, że film kosztował 60 baniek, oczywiście jak do tej pory najdroższy film Rodrigueza, a od premiery jest niemalże miesiąc czasu, 3 tygodnie, a film zarobił dopiero 23 miliony. I to nie w Stanach, na całym świecie. Więc nie jest za dobrze. Film u mnie dostaje 7 na 10, bo rzeczywiście fabularnie jest fajny. Wizerunkowo, w ogóle stylistycznie to jest cały czas ten sam film. Nie ma żadnego haczyka, nie ma czegoś, co by przykuło, a popatrzcie, a to zrobił fajniej niż w pierwszej części. Nie, to jest po prostu kolejna część zrobiona poprawnie, dobrze. Także jeżeli podoba Wam się pierwsza część, to też Wam się spodoba, nie ma problemu. Jeżeli podoba Wam się czysta, co tam jeszcze było, Spirit, Duch Miasta, Spirit, Duch Miasta, nie? My mamy innego Spirita, albo inny Spirit, to tak, to jest ten klimat, gdzie powinno nam się spodobać, mimo że Spirit jak dla mnie był słaby. Ale jeżeli nie jesteście przekonani, nie byliście przekonani do pierwszej części, darujcie sobie, bo to jest... Nie, bo to nie będzie dla Was droga. Jakoś ostatnimi czasy mnie Rodriguez w ogóle nie przekonuje. Czy to w roli reżysera, czy to w roli producenta, bo wziął Predatory i spierniczuje. Nie ma się czarować, jestem wielkim fanem Predatora, ale trójka, albo Predatory, jak to woli, była dla mnie jeszcze gorsza niż Obcy kontra Predator 2. I tutaj też nie popisał, mimo że miał Franka Millera, chociaż z drugiej strony Frank Miller też nie popisał jako reżyser filmu właśnie Spirit, Duch Miasta, więc Czasami filmy wychodzą, czasami nie wychodzą. Jest wiele smaczków w tym filmie, ale to jest inna, inna bajka. Ale pytanie do Was, jaki film Rodrigueza lubicie najbardziej? Bo ja pewnie bym się skłaniał, wszyscy pewnie myślą, Desperado jest najfajniejszy i tak dalej. A właśnie nie, ja powiem, że najmniej doceniany film, przynajmniej finansowo najmniej doceniany film, czyli Planet Terror. Naprawdę taki, jak tam jest świetny humor, jak ten film jest zrobiony, to jest po prostu rewelacja. No wiadomo, Od zmierzchu do świtu to już jest klasyk. Desperado, tudzież El Mariachi też w porządku najbardziej, ale jaki jest Wasz ulubiony? Piszcie jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, polubienia, podzielenia się i tak dalej, i tak dalej. Zaraz tutaj będą 4 pozostałe recenzje, obejrzyjcie je, a my widzimy się już niedługo. Cześć!